Cześć moi drodzy, witajcie w nowym vlogu. Dawno się do Was nie odzywałam, ale taki miałam już plan od jakiegoś czasu, żeby na kanał wrócić. Nie zniknęłam tak do końca, dlatego że gdzieś tam co jakiś czas pojawiały się jakieś filmy, najczęściej z wakacji, bo jest to dla nas też super pamiątka. Także odkąd nagrałam swojego pierwszego vloga z wakacji, jeszcze jak prowadziłam kanał, no to nie mogłam sobie odpuścić, żeby tych kolejnych wakacji nie nagrywać, bo no uwielbiamy to oglądać i my, i nasza rodzina, i właśnie Adela, także, także chociaż te <laughs> filmy z wakacji na kanale się pojawiały. Także lecimy z tym dalej. Jak już pewnie widzicie po tytule, albo niektórzy z Was e, może wiedzą to już z mojego Instagrama, na którego serdecznie zapraszam, e, to jestem w ciąży. E, słuchajcie, bardzo się z tego powodu cieszymy, mm, że nasza rodzinka się powiększy. E, jest to już aktualnie dwudziesty czwarty tydzień, także już naprawdę bliżej niż dalej do rozwiązania. Ale tak, kilka razy już w listopadzie odpisywałam właśnie niektórym z Was na komentarze na kanale, że być może uda mi się nagrać vlogmas w tym roku, ale niestety <laughs> nie udało mi się. Nagrałam jeden taki film jakby grudniowo-świąteczny, spróbuję go zmontować, nie wiem co z niego wyjdzie. Natomiast raczej mało tam się odzywałam, no nie wiem. Ciężko mi tutaj coś obiecać, bo jeszcze go w ogóle nie sklejałam. Ale chciałabym też, bo mówię, takie właśnie filmy świąteczne czy wakacyjne to jest zawsze dla nas super pamiątka. Mm, ale chodziło mi o to, że już naprawdę od też dłuższego czasu, że już naprawdę od dłuższego czasu miałam zamiar wrócić na kanał. Niestety e, okazało się to o tyle trudne, że naprawdę bardzo ciężko z tą ciążą mi szło. Ale może e, zacznijmy od początku. Oczywiście pierwsze pięć tygodni ciąży. Myślę, że dla każdego jest raczej takie, że albo w ogóle jeszcze nie wie, e, albo dopiero co się dowiedział i trochę nie dowierza, bo tej ciąży w ogóle nie czuć. I ja też tak miałam. To znaczy staraliśmy się i wiedziałam, że mogę być w ciąży. Jak nie dostałam okresu, no to już wiedziałam, że jestem w ciąży. Zrobiłam oczywiście testy, umówiłam się do lekarza. Natomiast to było takie, wiecie, że jestem w ciąży, bo widzę co tam na badaniach i tak dalej, na teście, ale zupełnie nic nie czuć jakby od środka, żadnych objawów, niczego. I wtedy właśnie sobie nawet googlowałam, pamiętam, kiedy pierwsze objawy i tak dalej, kiedy coś mogę poczuć. I słuchajcie, <laughs> bardzo szybko tego pożałowałam, bo spokój miałam tak naprawdę do piątego, szóstego tygodnia, także naprawdę nie wiedziałam, znaczy wiedziałam, że jestem, ale nie było żadnych objawów i, i mogłam naprawdę spokojnie sobie tam funkcjonować. Ale to naprawdę <laughs> szybko zleciało i zaczęła się... Uff, zaczęło się naprawdę hardkorowo, bo i dopadły mnie mdłości, oczywiście nie absolutnie poranne, tylko całodniowe, rano, wieczór, popołudnie, po prostu całymi dniami. Mm, oczywiście awersje smakowe do wielu rzeczy i to nawet miałam tak z jednym produktem, a mianowicie z sokiem z buraków. Miałam mega ochotę na sok z buraków, chociaż zazwyczaj nie piłam go, już nie oszukujmy się. I, i piłam codziennie po dwie takie małe buteleczki tego soku przez kilka dni, aż któregoś tam dnia, nie wiem, piąty, szósty dzień picia tego soku po prostu tak mnie odrzuciło, że ja do teraz nie mogę tego smaku y, buraków znieść. Takich właśnie sok, buraków samych to nawet nie wiem, ale soków z buraków, y, barszczy i tak dalej, po prostu do teraz masakra. Mm, tak samo oczywiście odrzuciło mnie od kawy, ale już, już jest dobrze, ale no z dwa miesiące naprawdę żadnej kawy nie piłam, bo nie mogłam. Nie mogłam też, bo lekarz mi mówił, żebym tam nie piła do trzynastego tygodnia w ogóle kawy. Niemniej jednak nie miałam z tym w ogóle problemu, bo to po prostu ta kawa mi nie wchodziła absolutnie w ogóle. Także właśnie takie awersje, nudności, em, straszny taki refluks cały czas mi się właśnie odbijało, tak, że od tego było mi znowu niedobrze i tragiczna zgaga. Do tego później pode-, posz-, ym, do tego później doszły jeszcze wymioty, natomiast całe szczęście nie było ich od początku, ale, ale naprawdę miałam cały pakiet i było momentami tragicznie. Yy, nie będę Wam tu wstawiać filmików, jak płaczę, czy tam jak wymiotuję w polu, bo nawet mi się tak zdarzyło, że mój mąż musiał się zatrzymać w polu, żebym mogła wyskoczyć z auta i zwymiotować. Ym, bo szczerze mówiąc nawet nie mam takich żadnych wspomnień, ym, z tego czasu właśnie w fotografiach czy filmikach, bo po prostu to była ostatnia rzecz, o jakiej myślałam. Yy, I, i naprawdę mega, mega ciężko wspominam ten czas. Wiem, że jedynym moim takim ym, motorem był, było to, że odliczałam do tego dwunastego, trzynastego tygodnia, jak ten pierwszy trymestr się skończy, żebym jakby, żebym miała to po prostu już za sobą. Niestety tym razem tak się nie wydarzyło. Myślałam, że tak się stanie, bo z Adelką jak byłam w ciąży, to do dwunastego tygodnia em, Wszystko minęło, to znaczy w zasadzie to było tak, że miałam tam właśnie jakieś tam nudności, czy właśnie też takie awersje smakowe, zapachowe, ale dokładnie z dniem dwunastego chyba tygodnia, czy trzynastego, już teraz nie pamiętam, ale dokładnie w jeden dzień po prostu wstałam i wszystko mi minęło i czułam się już naprawdę, odżyłam, po prostu w jeden dzień odżyłam. I liczyłam, że teraz będzie tak samo, ale niestety nie, tak się nie wydarzyło. Um, takie coś ciągnęło mi się chyba do szesnastego, siedemnastego tygodnia, może osiemnastego już tak naprawdę, yy, że czułam się lepiej, że mogłam w ogóle funkcjonować, gdzieś wyjść do ludzi, <clears throat> bo tak naprawdę przez te naprawdę od szóstego do no powiedzmy siedemnastego tygodnia, czyli słuchajcie, jedenaście tygodni, yy, żyłam po prostu w zawieszeniu. Wstawałam rano, jak najpóźniej tak naprawdę i chodziłam spać jak najwcześniej, tak naprawdę od, nie wiem, szesnastej już czekałam tylko na to, aż będę mogła położyć się spać, bo po prostu tylko jak spałam, to czułam się dobrze. A tak to tragedia, po prostu coś strasznego, w żaden sposób sobie nie mogłam poradzić z tym. Oczywiście wszystkich sposobów próbowałam, migdały, kisiel, to na zgagę może bardziej, ale na nudności właśnie napar z imbiru dużo go piłam i różnie, raz pomagał, raz nie. Natomiast <laughs> no jakoś dzięki tym właśnie sposobom, może i domowym, przetrwałam. Później właśnie, gdy doszły już wymioty, już po prostu miałam wszystkiego dość, już chciałam się tylko wyć, więc um, usłyszałam od, w zasadzie to od Oli z kanału Aleksandra Rutka, ale też już właśnie później doczytałam w internecie, że, że jest to taki dosyć popularny lek w tych czasach. Jak byłam zadyrką w ciąży, też takiego czegoś nie było, a przynajmniej nie słyszałam o tym. I zapytałam się mojego lekarza o ten właśnie lek na receptę na nudności i wymioty, bo już po prostu no, czułam, że już nie dam rady. I słuchajcie, lekarz przepisał mi, mi te tabletki. Korzystałam z nich trzy tygodnie, pomimo tego, że dalej miałam nudności, ale już nie wymiotowałam. To zdecydowałam się odstawić te tabletki, ponieważ ym, miałam w sobie taki lęk jednak troszeczkę, taki cały czas takie uczucie, że kurczę, ten lek jednak jest taką dosyć nowością na rynku, że ym, jakoś tak nie do końca, nie do końca mogłam zaufać. Chociaż jeżeli chodzi o samą pomoc w, właśnie w tych nudnościach, wymiotach, to zdecydowanie tak, pomógł mi. I właśnie ten najcięższy okres, gdzie już zaczęłam wymiotować, Jakby przetrwałam sobie na tych tabletkach. Później je odstawiłam oczywiście stopniowo, bo tak też wyczytałam w internecie, żeby naraz nie odcinać się od tych tabletek, bo to wszystko może powrócić. I słuchajcie, udało się, nie wymiotowałam już, natomiast nudności, takie zwłaszcza wieczorne, niestrawności, właśnie ten refluks, to wszystko wróciło jeszcze na jakiś miesiąc. No ale <laughs> udało się przetrwać. Tak naprawdę jakoś tydzień, dwa tygodnie przed świętami Bożego Narodzenia zaczęłam się czuć po prostu coraz lepiej, na tyle, żeby móc w ogóle funkcjonować wśród ludzi. Także <laughs> naprawdę trwało to długo. No ale całe szczęście już za mną. Ostatnie kilka dni, ym, mówię aktualnie o czasie rzeczywistym, że ostatnie kilka dni faktycznie wieczorami znowu odczuwam takie, takie, ym, sama nie wiem, taką zgagę może bardziej, może to bardziej pod zgagę, czy jakąś niestrawność taką, bo gdzieś tam coś mi ostatnio też właśnie tak, ale to głównie wieczorami, coś mi tam tak siedzi, <laughs> ale, ale no w porównaniu do tego, co było, to naprawdę jest już super. O ciąży, tak jak mówiłam wcześniej, dowiedziałam się bardzo szybko, dlatego że ym, planowaliśmy, staraliśmy się i e, słuchajcie, już e, tak naprawdę po dwóch tygodniach miałam pewność, bo nie dostałam tego okresu. Z początku takie było troszeczkę niedowierzanie, ale wykonałam test, wykonałam drugi test, bo też nie do końca wierzyłam, że się udało, a udało nam się bardzo szybko, bo za tak naprawdę pierwszym podejściem. Stąd też takie moje niedowierzanie, bo szykowałam się naprawdę na kilka miesięcy, gdzieś tam psychicznie już to byłam na to gotowa, żeby tam, wiecie, żeby się za bardzo nie podawać i tak dalej, nie przejmować. A tu takie zaskoczenie od razu się udało. Yy, Także tak, tu słuchajcie, jest mój teścik i jeżeli chodzi o to, jak poinformowaliśmy rodzinę, to ym, część rodziny jakby była na bieżąco, bo akurat była, byli u nas w odwiedzinach, a dla części, słuchajcie, zrobiłam takie zdjęcia polaroidem i po prostu dostali takie w prezencie, taką Adelkę. Będę siostrą. Naprawdę myślę, że to był fajny pomysł. Nie bardzo wymagający, bo ja też nie chciałam, znaczy, wiecie, to jest bardzo fajne zamówić z internetu i tak dalej, ale ja nie jestem osobą, która tyle <laughs> potrafi czekać, że jak się dowiedziałam, to będę zamawiać z internetu, zanim wszystkim powiem i tak dalej. Ja, ja już, ja musiałam już powiedzieć, a zwłaszcza właśnie najbliższym, czyli rodzicom, rodzeństwu i tak dalej. Także no musiałam od razu, musiałam od razu. <laughs> Na kanał, słuchajcie, yy, mam nadzieję, że teraz już bez problemu uda mi się wrócić na stałe, a przynajmniej na dłuższy czas, yy, ponieważ czeka mnie jeszcze wiele miesięcy w domu.
Z pracy, słuchajcie, zrezygnowałam dosyć wcześnie, nie od razu, też bez przesady, ale jak już zaczęłam się naprawdę tak źle czuć, że nie mogłam, że nie dawałam sobie rady z tymi nudnościami, zwłaszcza rano. By, bardzo ciężko mi było w tych pierwszych miesiącach, także jestem już, także jestem już w domu, odpoczywam i, i czasem będę mogła coś tam dla Was nagrać. Także zobaczycie, jak mija mi dzień, jak mijają mi te przygotowania na nowego członka naszej rodziny. Na kanał chcę wrócić, słuchajcie, z, z daily vlogami na pewno, bo to jest coś, co zawsze lubiałam. Ale też jakieś takie filmiki, no nie wiem, co by Was interesowało, na pewno zrobię taki jakiś filmik z typu gender reveal, chociaż bez żadnej wielkiej imprezy, ale coś takiego chciałabym mieć też właśnie na pamiątkę. Czy jakieś takie wyprawkowe rzeczy. Zresztą to na pewno wszystko wyjdzie w praniu, ale wiecie, taka tematyka ciążowa może się przewijać, także nie wiem, czy to wszystkich interesuje. No i daily vlogi myślę, że też na pewno się pojawią. Adelka ostatnio bardzo mnie motywuje, żebym właśnie wróciła na kanał, bo ona by chciała występować w moich filmikach. Ma teraz taki okres, bo ma już sześć lat, słuchajcie, że naprawdę jest zainteresowana i chciałaby tutaj coś, no taki ma etap, nie? I też oglądała kilka takich na YouTubie, chociaż nie pozwalam jej dużo, ale jednak gdzieś tam jak coś widzę, że nie jest szkodliwego, to pozwalam jej oglądać i jej <laughs> ulubiony kanał na YouTubie to, słuchajcie, Trojaczki T V. Adelka bardzo się polubiła z, właśnie z dziewczynkami, z tą tematyką właśnie takiego daily vlogowania z dziećmi, także nie będzie na pewno film wypełniony cały Adelką, ale na pewno będzie się przewijać i to z przyjemnością. Mam tu taką zgapkę, co tam jeszcze miałam Wam powiedzieć, ale myślę, że to tak naprawdę tyle. Także jeżeli mielibyście jeszcze jakieś pytania dotyczące ciąży, czy, czy czegokolwiek tak naprawdę, to piszcie śmiało w komentarzach, czy może jakieś pomysły na film, które chciałybyście zobaczyć na moim kanale. Będzie mi bardzo miło. No i dajcie znać, czy jesteście ze mną od, uf, od wtedy, bo ostatnio sprawdzałam to na kanał, pierwsze filmiki wrzucałam nawet pięć lat temu. E, także już troszeczkę, mam nadzieję, że teraz będzie nas tutaj więcej. Dziękuję bardzo za oglądanie, zostawcie łapkę w górę czy subskrypcję, będzie nam bardzo miło i do zobaczenia w kolejnym vlogu.